I ze mną dzisiaj jest Grzegorz, który będzie opowiadał wraz ze mną o grze Suburbia. No i nie No wiesz, byłem w Ameryce kiedyś.
To ładnie powiedziałeś.
I Grzegorz wam będzie rozpieszczał tym, ponieważ to, co pokazaliśmy na trailerze, na Portalkonie, to wiesz, tam po bziu, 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 bziu i zniknęło, nie? A teraz będą sobie mogli przyjść się nasi fani w całej rozciągłości jak piękne, jak obłędne jest to wydanie tej gry Suburbia. Ale zanim będziemy pokazać, jakie to jest piękne, tutaj Grzegorz przypomnę, planszóweczka.pl.
Tak, z tego co mam pamięć mnie myli. Moja półka to planszóweczka.pl, tak. Była pierwszym wydawcą pierwszej edycji Suburbii.
Dawne, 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 dawne czasy, początki branży gier w Polsce. I planszóweczka to był sklep z grami, prawda? Który był związany chyba troszkę z wydawnictwem Lacerda, to wrocławskie klimaty generalnie, to fandom wrocławski.
Te same miasto dokładnie, tak.
I oni wprowadzili do Polski grę Suburbia, która się bardzo ładnie przyjęła. To była w tych takich dawnych, początkowych czasach naszej branży, to był taki hicior. Trzeba powiedzieć, że taki faktycznie był ogrywany, ludzie w niego bardzo na komentarzach sobie chwalili, tym się bardzo ładnie przyjęło. U mnie w domu też to wylądowało, chociaż ostatecznie potem ta gra gdzieś wyleciała, ale też to było pograne. No i lata minęły, planszóweczka chyba już gier nie wydaje, przynajmniej tak mi się wydaje, może się mylę.
Też tak sądzę.
Natomiast Suburbia wciąż w Ameryce była popularna, wciąż wychodziły tam jakieś dodatki, nowe edycje i tak dalej, i tak dalej. I w zeszłym roku wydawnictwo Bezier Games zrealizowało Kickstartera, dobrze rozumiem? Kickstartera na to takie wielkie, wielkie, wielkie wydarzenie.
Był oryginalny Kickstarter, tak.
I nasz dział licencji się ze mną kontaktuje i mi mówi: Ignacy, może byśmy Suburbię wydali. Ja mówię: człowieku, no o czym ty mówisz, gra sprzed 15 lat czy iluś tam, z czym ty do mnie w ogóle, co ty do mnie mówisz w ogóle? I on mi tam zaczyna opowiadać, że no, że super gra, świetna opinia w Polsce, świetna opinia na Board Game Geeku, wszystkim się podoba. Fakt, że stara, ale teraz nowe wydanie z nowymi komponentami, nowe, współczesne, Ignacy się przyjrzeć temu bliżej. Dostałem briefing, przyjrzałem się i nie odmówiłem ostatecznie. Czy możesz teraz powiedzieć Państwu, bo widzę, że tu jest jakaś, to jakby są dwa wątki. Jeden wątek, że to jest takie wydanie pod względem komponentów lepsze, to jest jedna, bo to od razu Państwo bo już w ogóle pewnie widzą to wszystko, ale czy, jak to się gameplayowo, to są jakieś dodatki, co to jest?
<clears throat> Tak, po pierwsze faktycznie komponentowo jest duży krok do przodu. Po pierwsze ilustracje na kafelkach, szczególnie rewersach, są dużo, dużo ładniejsze niż były w oryginale. Nadal jest to oczywiście budujemy miasto, więc tutaj to nie są grafiki fantasy epokowe.
Ty może powiedzmy w ogóle, co za gra jest.
Dobry plan, dobry plan. Dla tych wszystkich, którzy mimo wszystko są nowymi graczami i nie słyszeli o tej grze, może nie sprzed 15, ale ładnych paru lat. Jest to gra, gdzie jesteśmy taki SimCity na planszy, gdzie budujemy sobie własne miasto od podstaw, każdy zaczyna jakby z tego samego progu, to jest bardzo fajne, a później rozchodzi się w różnych...
Mamy taką startową i sobie to tutaj będzie rosło, będziemy sobie dokładali.
Tak, no, zaczynamy sobie ze startowym tam przedmieściami, tam takim domostwami, z fabryką jedną i jednymi biurowcami, tak? Mamy tutaj parę rodzajów dzielnic, Jak to w dobrym każdym dobrym city buildingu. I one sobie będziemy tutaj dokładać do naszej... Zaczynamy je. Wybaczcie, tam nie będę teraz szukał tych wszystkich kafelków.
Ale Grzesiu już prowadzi, nie? Już ma tam dwa kafelki, ja jeszcze nie mam żadnego.
Ale zaczynamy sobie z trzema kafelkami, ułożonymi może ładniej, może niekoniecznie wszystkimi tymi, ale uwierzcie Państwo, to są trzy kafelki.
I nasze miasteczko to się będzie rozwijało.
I później dokładamy kolejne. Cały trik polega na tym, że te kafelki mają dwa rodzaje działania, czyli takie natychmiastowe, gdzie sprawdzamy takie sąsiedztwo, co się dzieje, co jest mega sprytne, a co najważniejsze dla mnie, co mnie urzekło w tej grze, w idealny sposób połączone jakby z realiami, którymi jesteśmy, czyli jak stawiamy fabrykę, to siłą rzeczy nikt nie chce mieszkać koło fabryki, tak?
W momencie go dołożenia.
Jest głośno, śmierdzi i w ogóle o co chodzi, więc na przykład wtedy dostajemy kary za, jeśli kładziemy to koło domków, ale tak samo lotnisko, tak? Natomiast jeśli stawiamy jakiś zielony park koło biurowców, no to świetnie, bo wszyscy po pracy sobie chcą wyjść na chwilę, odpocząć. Restauracje koło biurowców też bardzo dobry pomysł, bo na lunch gdzieś trzeba wyskoczyć. Więc te wszystkie kafelki i jest decyzja, gdzie go położyć.
I to jest ten moment, kiedy dokładam kafelka i co się dzieje. Ok.
A druga decyzja jeszcze jaka jest, to jest jaki kafelek wziąć. Bo te kafelki, każdy z nich ma swój własny koszt, ale one leżą w takiej sprytnej, prostej listwie, wyłożonej. I jak zgodnie z większością gier euro są kafelki najtańsze, gdzie nie ma dodatkowych kosztów, płacimy tylko, który jest tutaj, a czasem potrafi być znaczący. I droższe, gdzie musimy dopłacić do jego realnej wartości, ale być może nam tak układa się pięknie w nasz cały plan architektoniczny, że chcemy ten kafelek, bo to akurat nam się pięknie skombuje. Więc zawsze to jest dodatkowa decyzja, czy przepłacam, czy ryzykuję, że może ktoś mi go podbierze, ale może jednak skupią się wszyscy na tych tańszych i idę podbiorą je, redukując cenę tego mojego super upłaczonego kafelka. Więc jakby to jest jakby bread and butter tej gry, czyli chleb powszedni. Bierzemy kafelek, dokładamy go do miasta.
I odpala się bonusik.
I odpalają się bonusiki, niektóre działają na wszystkie, sprawdzają wszystkie miasta, wszystkich graczy, niektóre działają stale, niektóre są jednorazowe. Tu jest plejada, jak w każdej dobrej grze euro, jest na czym posiedzieć, na czym pokombinować. Do tego walczymy jeszcze o cele. Część jest ukryta, część jest odkryta. I tutaj ten, kto ma najwięcej danego, tak, dla wszystkich.
To są cele dla wszystkich przy stole. Na koniec gry się odpalają, czy kto pierwszy łapnie, ten łapnie?
Na koniec gry. No, tam jest, na koniec, sprawdzane są na koniec gry.
Ok.
Sprawdzane są na koniec gry, więc to też jest ważne oczywiście, nie możemy tego zlekceważyć, bo są jakby nie patrzeć darmowe punkty.
Tu jest taki air traffic control. Ja bym w to w ogóle nie szedł. To od razu się że ja bym powiedział, że to nie jest moja taktyka, nie?
Domyślam się, jakby.
Na miejsce samolotu, co za pomysł głupi.
I jeszcze jedna jest taka bardzo ciekawa mechanika, która sprawia, że nie ma takiej kuli śnieżnej, w przypadku jak ma dobrą kombinację kafelków, ponieważ mamy te punkty zwycięstwa tutaj na tym i one mają takie czerwone linie. Nie wiem, tu Państwo tego już nie widzą, ale tak.
No ja to widzę, kurczę, ja to widzę. Ale mają też żółte cyfry, w ogóle to jest ciekawe, że się dzieje na tej planszy.
I żółte cyfry to akurat po prostu dziesiątki, ale czerwona linia przy przekraczaniu Zmniejsza nam, to jakby nasze miasto się rozrasta administracyjnie i sprawia to problemy, zmniejsza nam się przychód, zmniejsza nam się reputacja.
Pokopał cię prąd. Aha, wraz ze wzrostem są...
Tak, są problemy, więc jest dobrze, bo rośniemy, ale jednak jest też gorzej, tak? Więc jakby trzeba tutaj też umiejętnie balansować, żeby nam nasze miasto równoważyło jakby napływ ludzi z napływem też pieniędzy do tego miasta, tak? Czyli stawiać te budynki, które nam wszystko to dadzą.
A powiedz naszym fanom, tu masz takie dwie ścieżki, reputacja i przychód.
Tak.
Cóż to za rzecz?
Więc reputacja to jest właśnie im więcej reputacji, tym więcej punktów zwycięstwa, tak? I to jest przychód, który będziemy co rundę sobie tam, zależnie od tego mamy dodawać.
Okej. Czy moja reputacja wchodzi na scoring track?
Tak jest.
Okej.
A income, no to ile co rundę dostajemy kasę do wydania, więc też bardzo ważne.
Za co kupujemy kafelki? Dobrze.
Więc, ale w razie wzrostem punktu zwycięstwa to nam wszystko będzie powoli spadać, więc musimy cały czas inwestować, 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 żeby nie spaść do zera.
Czy jak my negocjujemy z wydawcą i tam jesteś z nimi w kontakcie, tam sobie plotkujesz, czy może udało Ci się dowiedzieć, ile zapłaci za tą niesamowitą ilustrację na okładkę?
Bo stagnacja by nie jest dobrym pomysłem.
Jakby, jaki to był budżet? Proszę Państwa, proszę się nie zniechęcać tym pięknym niebieskim kolorem. Oni są fanami Aleksandra Kwaśniewskiego, wiedzą, że każdy polityk na niebieskim dobrze wygląda, więc... Pokażmy dodatek.
Nie, ale chcę powiedzieć, że na niebieskim nie skończyli tylko na okładce, ponieważ, ale akurat jest to super feature gry, czyli wypraski zaprojektowane przez Game Trace.
Niebieskie.
Niebieskie, dokładnie tak. One tutaj świetnie, tego tak ładnie teraz nie pokażemy, ale one obok siebie, one są normalnie w pudełku, one wchodzą idealnie tak, że wypełniają całe pudełko.
Tylko wyjaśnię, one są normalnie w pudełku, to nie jest jakaś tam, to jest w polskiej edycji gry takie coś.
Dodatkowo mają sprytnie tutaj umieszczone, teraz tego wszystkiego tak ładnie chyba nie pokażę, ale tu się to wszystko ładnie mieści, tak? Do tego już tutaj u góry mieści się plansza. To wszystko tworzy jedną spójną całość po wyłożeniu.
I potem w setupie boom.
I dodajemy razem z podstawką dodatki, na czym nam bardzo zależało. I te dodatki, teraz nie będziemy już tego otwierać. Po pierwsze tylko krótki opis. Dodatki tu są w ogóle 5, z czego po polsku, jeśli dobrze pamiętam, wyszły tylko 2. Więc jakby, a część w ogóle jest dwóch zupełnie nowych. Więc tutaj już jest dodatkowa rzecz. I po rozpakowaniu tego dodatku, tam też są takie fajne, sprytne plastikowe praski. I te plastikowe praski przekładamy do dużego pudełka z grą i wszystko mieści się na pięknie w jednym pudełku.
A to może wstawić na Allegro.
To jest, a to można zrobić, wykorzystać w dowolny sposób, tak, choćby wstawić na Allegro, może niekoniecznie z opisem, że to nowy, pełny dodatek.
Puste pudełko po Suburbia Expansion. Zwracam uwagę na zachowanie linii graficznej.
Marzenie każdego kolekcjonera, który ma miejsce na półce. Konsekwencja aż do bólu.
Konsekwencje. Oni po prostu wydali cały hajs na te plastikowe wypraski.
Ja u siebie osobiście miałem jeden dodatek, bardzo fajny, który wprowadzał granice i dodatkowo tam jeszcze więcej interakcji między graczami, więc jakby jestem bardzo ciekaw, jak wyglądają pozostałe.
Czy podstawowa wersja Suburbii jest tym samym, co mają gracze z planszóweczki? Czy to się coś zmieniło?
Z tego, co Przeglądałem, bo jeszcze, jak widać, rozfoliowane, jeszcze nie mają okazji zagrać, ale tak, i z tego co czytałem, to jest ta podstawka, można sobie jakieś twisty, oczywiście wszystko komponentowo to jest zupełnie inny poziom, tak, jeśli chodzi o sposób pakowania, grafiki, ale reguły tak, reguły na 100% są te same.
Tak? To jest ta podstawka. <clears throat> Ale reguły te same. Reguły te same i potem mamy dodatek Suburbia z 5 dodatkami.
I potem mamy tak, zestaw właśnie zamiast rozszerzenia, bo to jest liczba mnoga i tam jest faktycznie Ink, 5 gwiazdek, Nocne życie i jeszcze jakieś dwa mini dodatki.
Czy ty coś chciałbyś powiedzieć mądrego o Suburbii?
Ja tylko mądrego powiem, że w przeciwieństwie do prezesa, to u mnie ta Suburbia na półce ciągle jest.
Tak, ja kurczę, nie wiem.
I teraz będę miał ciężki wybór, co zrobić.
No bo to jest, co w tym pudełku ci wmieści, mówisz, że podstawka i dodatki, to chyba ta z planszóweczki jedna pójdzie na Allegro.
Tak, to jest tak.
No.
No jest taka opcja.
Jest taka opcja. No to co? Coś jeszcze byś chciał powiedzieć?
Dla mnie, jeszcze raz podkreślam, dla graczy, którzy... To nie jest zaawansowane euro, co byśmy nie mówili.
Właśnie może to powiem, bo mam wrażenie, że troszkę gadamy, abyśmy za bardzo wiedzieli, o czym gadamy, a wielu z was nie gra w tą Suburbię.
To jest
Jaka to jest ciężkość gry, do czego byś to porównał w naszym katalogu? Na dwóch graczy chodzi, czy ma wariant solo, jakby takie może też podstawowe rzeczy.
ciężkością gry, to ja bym to porównał do Czerwonej Katedry mniej więcej.
Okej.
Czyli jest to na czym posiedzieć, pokombinować, ale zasady tłumaczy się bardzo szybko, bo tak naprawdę mamy trzy akcje do wyboru, tak bardzo upraszczając.
One, te zasady są o tyle, powiedziałeś, że są klimatyczne, że dość łatwo się je zrozumieć, więc łatwo jest się nauczyć, w sensie łatwiej to masz taką percepcję.
Więc kluczem jest tylko właśnie ikonki, które są czytelne, dodatkowo jest opis na tych bardziej skomplikowanych i jeszcze dodatkowo jest w instrukcji wyjaśnienie już całkowite działania, tak już totalne, jakby nie powieści.
Ale to w mojej rundzie ja po prostu wydaję hajs i kupuję jednego kafelka, wrzucam go i grasz ty, tak?
Generalnie zawsze, jakby to jest taki fajny styl, że zawsze musisz kafelek zdjąć stąd, czyli zawsze musi być tu ruch, bo to przybliża ci do końca gry, bo to masz stosy, więc każda gra nie wykorzystuje wszystkich budynków, więc to jest pewna regrywalność.
Okej. Okej. Ale generalnie moja tura, biorę kafla, bum, odpalam, grasz ty.
Biorę kafelek i wykładasz go, albo go wykładasz tak, możesz zrobić z niego, jak brakuje ci kasy, jezioro, bo każdy chce iść na jeziorem, to jest taki prosty sposób na zrobienie gotówki, ale punktu zwycięstwa z tego nie przybędzie.
Skąd ty to jezioro wczesnąłeś?
Na rewersie każdego budynku jest jezioro. Każdy budynek może zrobić sobie jezioro.
Ty, ja nie mam tej, oszukałeś mnie.
To są budynki podstawowe. To tych podstawowych nie, bo one są faktycznie tylko w momencie tutaj i do kupienia.
Aha. Bo ja mam heavy factory się nie cieszą oni. Oni -1.
Tak, no nie cieszą się, jak są koło mieszkalnych i ten, trzeba stawiać.
Ja no Huta Katowice, mieszkałem koło Huta Katowice, zajebiste.
Więc na przykład nad jeziorem, tak, elektrownia taka rybnik jak najbardziej, nie? Jakby.
Elektrownia Rybnik. A tu suburbsy mi generują $3, tak?
Tak.
A czemu tu mają dwóch kierowników? Co to znaczy?
Oni przychodzą. Teraz takie skomplikowane.
Dobra, no.
To ludziki to są gdzieś reputacja, czyli im więcej ludzików do nas przyjdzie, to mamy jakby, to jest nasza reputacja i znaczy upraszczając bardzo, ludziki to punkt zwycięstwa, o, tak to powiem.
Aha, przychodzą, zamieszkują. No dobrze.
A oprócz tego jeszcze masz możliwość zastosowania mnożnika razy 2, kiedy ten jeden super kafel sobie jakby odpalasz go jeszcze raz, że jak już nabudujesz sobie to całe combo, nagle odpalamy.
Okej. I nagle boom, okej.
I właśnie trzecia możliwość to jest postawienie jeziora, tak?
Ty, ale wokół jeziora to jest $2, no wszystko naokoło i wszyscy się cieszą wokół jeziora.
Można też dokupić te podstawowe. Tak, no każdy chce mieszkać jezioro, no piękna, piękna lokacja, cisza, spokój.
Ja na przykład nie umiem pływać, więc nie wiem, no ale okej.
Możesz łowić, jeśli coś żyje.
Dobrze. Na dwóch graczy działa, na trzech graczy działa, na czterech graczy działa.
Skaluje się bardzo dobrze.
Pięknie.
Więc
Solo też. Solo.
Nawet na 5 z dodatkiem.
No szkoda, że nie jesteśmy na live, bo bym Państwa zapytał, z jakiej wy suburbii pochodzicie, czy bardziej z Kalisza, czy bardziej z Rzeszowa.
Z dodatkiem na 5 graczy. No wy tego widzisz, to nie wiedziałem. Jest bardzo dużo recenzji w internecie, więc można sobie tu o tej grze dużo obejrzeć na polskim rynku, natomiast tak, mówię, jesteśmy tutaj, to jest 2.0 wersja, nowa, lepsza wersja od portalu.
Ta gra od lat na polskim rynku była. I dziękujemy, miłego konwentu, papa.
Pozdrawiam, hej.